Cześć, dzisiaj pokażę, jak stworzyć TikToka z własną muzyką. Przy okazji, jeśli chcesz więcej takich filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli chcemy stworzyć, a właściwie dodać własną muzykę na TikToka? Początkowo będziemy potrzebowali do tego jednej aplikacji, którą pobierzemy za darmo w sklepie Play. A więc na początku wejdźmy w sklep Play i znajdźmy aplikację o nazwie InShot. Gdy już znajdziemy interesującą nas aplikację, klikamy zainstaluj i czekamy, aż oczywiście się pobierze. Po pobraniu czas włączyć naszą aplikację. Gdy to już zrobimy, wybieramy opcję video, następnie klikamy zezwól, po czym powinniśmy ujrzeć naszą galerię w telefonie. Teraz nadeszła kolej, aby wybrać interesujący nas film, więc po prostu wybieramy go. Gdy to już zrobimy, zatwierdzamy zielonym ptaszkiem w prawym dolnym rogu ekranu. Teraz czas dodać do naszego filmu aktualnie muzykę. Aby to zrobić, klikamy ikonę nuty, a potem ponownie wybieramy ikonę tak zwanej nutki. Teraz możemy przełączyć zakładkę na moja muzyka i wybrać utwór, który nam pasuje. Gdy już go klikniemy, wybieramy w tym przypadku opcję wykorzystaj. No a teraz, jak widzicie, ścieżka dźwiękowa nałożyła się na nasz film, tworząc aktualnie całość. A więc ponownie wybieramy znak ptaszka albo okejki po prawej stronie. Gdy to już zrobimy, to klikamy przycisk zapisz, znajdujący się w prawym górnym rogu ekranu, a potem ponownie klikamy zapis. Teraz jest moment na wybranie jakości. Oczywiście polecam najlepszą dostępną jakość. W tym momencie jest to oczywiście 1080p. Ja na filmie natomiast wybrałem gorszą jakość ze względu na aktualny brak miejsca na telefonie. Po wybraniu jakości nasz plik będzie widoczny w galerii. Teraz natomiast co musimy zrobić, jeśli chcemy udostępnić naszego nowego TikToka z nową muzyką? Na początku oczywiście wchodzimy w aplikację TikTok i klikamy plus znajdujący się w środkowym dole ekranu. Potem klikamy przycisk prześlij znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu i wybieramy w tym przypadku film, który zmontowaliśmy. Teraz klikamy przycisk dalej znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Następnie znowu klikamy przycisk dalej. No i jeśli chcemy dodać jakieś efekty, to w tym miejscu właśnie mamy taką możliwość. No ale ja żadnych efektów nie chcę dodawać, więc po prostu w tym przypadku klikam dalej. No jak widzicie, w tym miejscu już na spokojnie możemy opublikować nasz film. Tak więc w sumie to wszystko. Jeśli ten film dla Ciebie przydatny i zaoszczędziłeś dzięki niemu czas, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli chciałbyś mnie wesprzeć, to wbij również na mój drugi kanał. Miłego dnia, cześć!